Cześć, z tej strony Martyna. Z okazji zbliżającej się premiery filmu Barbie i jej supermoce przedstawię Wam dzisiaj lalkę Maddy z serii Barbie Superpower. Maddy jest siostrą bliźniaczką Abby i mimo że powinny wyglądać identycznie, wcale tak nie jest, ponieważ faktycznie są one podobne, ale każda z nich ma własny styl. Abby możecie zobaczyć w innej mojej recenzji. Dzisiaj skupimy się na Maddy. Abby odłożymy do jej przyjaciół. Maddy ma fioletowe włosy z rudym, takim pomarańczowym pasemkiem i cały strój również ma w konwencji takiej rudo-pomarańczowo-fioletowej. Ma fioletową maskę, która jest podobna do maski księżniczki Kary. Jak wiadomo, w filmie księżniczka Kara zostaje pocałowana przez magicznego motyla. Motyla również znajdziecie na megadyskont.pl, tylko trzeba go kupić oddzielnie, ponieważ nie ma go w żadnym zestawie. No i ten magiczny motyl po pocałowaniu naszej księżniczki Kary przemienił ją w superbohaterkę. A jako że Abby i Maddy, nasze bliźniaczki, są przyjaciółkami księżniczki Kary, postanowiły jej pomóc i same chciałyby również mieć supermoce, dlatego noszą podobne maski oraz dorobiły sobie skrzydełka. Skrzydełka są przytwierdzone na stałe, ale są dosyć ruchliwe. Są również giętkie z cienkiego plastiku, więc nie ma obawy, że zniszczą nam się podczas zabawy, że się one pogną. Są dosyć wytrzymałe. Jeżeli chodzi o strój, nasza Maddy ma bardzo fajny fioletowy top z logo gwiazdki. Abby ma bardzo podobny top, aczkolwiek w innych kolorach i z inną górą. Do tego Maddy ma spódniczkę również fioletowo-pomarańczową, tak samo jak jej skrzydła i włosy, oraz niesamowite, przepiękne buty z motywem motyla z przodu oraz z tyłu. Jeśli chcecie wiedzieć, jak się potoczyły losy Maddy, Abby, księżniczki Kary i jej kuzynki Corinne, zapraszam Was do oglądania najnowszego filmu Barbie i jej supermoce, który wyjdzie w lutym 2015 roku. Jak widzicie, Maddy prezentuje się bardzo fajnie. Tą oraz inne lalki z tej serii znajdziecie na megadyskont.pl.